Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Multi Minecraft.
Oj.
Dzisiaj jest ze mną Pokem,
Siema.
Damian
Elo, elo.
i Duszek.
Tak jest, przed wami kolejny gracz.
Chociaż właściwie...
Ciekawe, czy go pamiętacie.
Ni chuja, takich ludzi się nie pamięta.
<laughs> Dzięki. No i zepsułeś.
No nie? Dobra, ja muszę sobie...
O Jezus Maria.
Ja muszę sobie chałupkę dokończyć.
Także ja lecę do siebie. I...
To nie chałupa, tylko szop.
Ja właściwie dlaczego moje drzwi były, skoro ja już je dawno stawiałem? Pokem, wiesz coś o tym?
Oj.
<laughs> Nie.
My uciekamy.
Na pewno coś o tym wiesz.
To nie ja do duszek był.
E, gdzie jest moje, są moje szyby?
A duszek, to wszystko duszek.
No nowy gracz teraz na gracza trzeba.
Tak. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Wiem. O, jak miło. A gdzie to jest?
Co, stworzy, co stworzyłeś?
A nic.
Klocka.
Muszę sobie dywany porobić.
Tak, to będzie to. Zobaczymy jak...
Patrzę, jak duszek sobie ten radzi.
Ja to rób u siebie. Nie?
Ja już mam skończone.
Aha. To... Mm, trochę mało tego będzie.
To się pożyczy od Szymona.
O, co, to, co to za wełna?
Gdzie masz wełnę? Jak masz wełnę zbędną, to mi możesz dać.
Nie, nie ma żadnej wełny.
<laughs> Sam.
Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj.
Sprzedam drzwi.
Ja mam, ja sobie już od ciebie przed odcinkiem pożyczyłem.
O ja, ile mam szyb.
Szalony Johnny. Nie, ja nie chcę tak. Daj mi siekierkę.
No masz tutaj.
Ale ja mam.
No.
Sam do siebie mówię.
Ale ja mam pięć wełn.
No przyda się, przyda. O, tutaj następną wełnę mam.
Już ci idę dać.
Spoko.
Spokojnie jak na wojnie.
Sprzedam drzwi, sprzedam drzwi.
Za ile?
Za pięć złotych.
E, nie stać mnie.
Masz, z tyłu.
Dobra, jak... O Jezu. Ale...
Dlaczego masz jakieś różnokolorowe? Dobra, zaraz ją wezmę, tylko idę do skrzynki pozbyć się paru gratów.
I teraz tak. Jak to będzie?
U.
<laughs> Ty.
Skrzynka się zapełniła.
Mm.
Ale gdzieś drugie wejście zrobił.
Co?
I wejście jeszcze jedno zrobił.
Na koło musimy.
A lata jest naokoło, co ty sobie myślisz? Czemu wy tutaj sobie chodzicie za mną?
Bo jesteś sławnym youtuberem.
A, może. Ci sobie wpadają do mnie bez zapowiedzi, do chałupy.
Że
No co no.
padamy do ciebie.
Chłopaki, no...
Bo nie ucygania. No.
Uspokójcie się, naprawdę, no to jest trochę, wiecie... Nie w porządku z waszej strony.
A tam. Wszystko jest w porządku. O Jezu.
Drzwi, drzwiami mi tu szargają.
<laughs> Drzwiami i oknami.
Hamidła, kurde, jakich mało, no.
A tam. A tam Wojtek nie marudzi.
Alloc, masz wełnę.
Spoko.
Pod domem.
Wiem, chyba to od Wokema.
Taka męska.
O, będzie ładnie. I teraz ta, jak to jest? Raz, dwa, trzy, cztery.
O Jezu, jaką chałupę strzela.
Trzynaście. Trzynaście. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, gdzieś tutaj walniemy.
Nie masz siekiery?
Mam.
Krzywo.
No faktycznie. Czekaj, czekaj.
Pyk, pyk, pyk.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz.
Krzywo.
Czemu piszesz Z W zamiast powiedzieć?
Kurna! Się zrobi inaczej.
Potrójne. <laughs>
Nie, nie, zobaczysz. Ja to naprawię. A, nie mam. Jak się robiło szyby?
No czaszkę.
Okna, szyby. Nie.
Nie chcesz, nie chcesz drzwi, nie chcesz drzwi przypadkiem?
Szkło. Szkło. Takie te kostki szkła.
Chcesz drzwi?
Kto? Ja?
No.
A po co mi jakie mam?
Kurde, bo mi niepotrzebne, no.
I na rynek.
No chyba będę musiał.
Gdzie to jest? Oj.
O, biją, a nie.
Ty, no i zrobiłeś mi to szkło, czy nie? Szyba, no szkło.
Już.
Ale ja mam szyby, jak chcesz, to mogę ci dać sporo.
A ja nie chcę szyby, tylko szkło.
A czemu? Po co ci? Ja mam dwa tylko.
Masz. Chyba nie miałem.
O, dziękuję bardzo.
O, narzędzia już mi tutaj nie będą potrzebne.
Gdzie mi dałeś?
A z tyłu?
Co z... O, dziękuję. I teraz patrz, jaka to będzie magia. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. Raz. O kurde, nie podskoczę.
Nie, e, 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 e. Żeby nie było. I... O. Gdzie to jest? Tu jest. Jaki nadzór budowlany.
No.
Sporo, sporo rzeczy tu mam, no.
No, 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 nadal kijowo.
No dobra, te, teraz lepszy.
Mógłby sobie zrobić ten, zafarbować tą skórzaną tunikę <laughs> na żółto, wtedy byłoby lepiej.
<laughs>
E. Dobra, inaczej.
Trzeba się chyba położyć spać.
No to idziemy. Gdzie?
Czemu to ciemno jest?
No.
No to uno, uno momento. Gdzie jest mój stół rzemieślniczy? Aha, już zostawiłem na górze.
Kurna, biegać nie mogę.
To sobie muszę zrobić.
Na dole, tam, przed domem.
Co na dole przed domem?
No masz na crafting.
Nie mam.
Masz, miałeś.
No ale nie mam już.
No, du duszek zarąbał już.
<laughs> Dzięki.
Nie, ja ten, bo tam...
O kurna, zombie! O, fuck! Help me! A kysz! Zmarła nieczysta.
Jeden tylko będzie już.
Ja pierdzielę, pomóżcie mi. Ja, ja nic tu nie mam. Ujej.
No, Damiana zrobili.
Marny zombie, ratuj mnie. Ja nie mogę biegać. <laughs> Fuck, fuck, fuck. Zamykaj to, zamykaj to. O, morda. Pomóż mi.
Czekaj, bo to sam tu mam.
Tylko na litość boską nie wpuszczajcie mi żadnego zombiaka.
No czekaj, bo ja...
Bo ktoś, ktoś mi ostatnio wpuścił. No i furtka znowu otwarta. No co za
Ej, pomóż mi, zabij go, zabij go.
bezczelne typy, nie?
Ja mam małe serduszka, ja muszę sobie zrobić to jedzenie. Nie, proszę cię.
<laughs>
Czy ja muszę coś zjeść? Sobie zrobić to jedzenie.
Ja muszę skrzynkę Damiana widać.
Kurna, już nawet nie mogę sprintować, a tu creepery są, o mój Boże.
Jest, potrzebuję płytkę i coś do zapchania gówna.
Ty.
Co?
Mieliśmy iść spać.
No ale i tak Damiana nie ma zaraz przy kąpie.
No i co z tego? A faktycznie, nie da się. Ty mamy jakieś pochodnie czy coś w ogóle?
No jest.
No to...
O, jest, dobra, zrobię sobie. Dobra, myślę, że mi tyle starczy.
No i perfekto.
Ja, widać, że źle zrobił.
Krysz! O kurna! O krysz! O Jezus Maria, creeper, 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 o Jezu, tu jeszcze zombiak. O w mordę kopane. A krysz! Sio! Sio ty kurna ty. O ja...
Idę, może muszę w końcu zrobić te
Te... Kto jest tak łaskaw mi pomóc?
dywaniki sobie muszę porobić.
Jak tu się do ciebie wchodzi, no? A klocka postawię. Kurna, nie mogę wejść.
Kto mnie zabił?
A ty co tu w oknem robisz?
To było zombie.
Zombie tam, tam ci skrzynkę yy, tam zrobiłem i postawiłem rzeczy.
O w mordę!
Dobra.
Jeszcze szkielety tam są.
Jak się robiło te kurde?
O fuck, fuck, fuck!
Jest dywan.
Panowie, ja, ja stąd uciekam.
Trzy na dole.
No i elegancko mam dywanik.
Kurna, pomóż mi, <laughs> pomóż. Pomóż mi. O w mordę.
Ej, weź, kurde!
Czemu ty węglem? Czemu ty drewnem palisz, a nie węglem?
Nie krzycz.
O w mordę.
A bo mam dużo drewna, a węgla mam mało. Ten węgiel pójdzie na ten.
Alloc, alloc, dzień, puk, puk, dzień dobry, do widzenia. Ja, ja na razie tam do ciebie nie idę.
Ej, dobra, idziemy spać.
Ja do...
A zamkłeś furtkę?
Tak zamkłem.
No furtkę, czy mi nie zamkłeś?
Zamkłem, mówię.
O.
Dobra, spać.
O.
Ale tego.
<laughs> Duszek, grzej do domu spać.
Du.
Czekaj, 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 kurna.
Ale Duszek nie ma łóżka. Duszek, wyjdź z serwera.
Ma łóżko.
Masz łóżko?
Musi mieć.
W mordę.
Idź do Szymona.
Jak nie masz łóż łóżka, to idź do Szymona.
Właśnie. Szymon, biegnę, biegnę. Gdzie to jest?
Tylko zostawiaj ze sobą drzwi zamknięte i furtki, a nie.
No a co ja robię? Czekaj, gdzie, gdzie on ma to łóżko? Ja pierdzielę. O jest, idę. Kurna, bo są blisko potwory.
Dalej, bo się zaraz wyśpię, zanim tu dojdziesz.
No poczekaj, bo są blisko potwory, nie mogę spać. Ja pierdzielę. Gdzie one są? A kysz. <clears throat>
A ci se strony ulubione wpisują.
No gdzie tu on ma te potwory, no?
No dalej, Duszek, grzej do tego łóżka.
No i nie mogę <laughs> spać, bo są blisko potwory.
Jak nie możesz spać?
Bo są blisko potwory, mówię.
Co, tak ci się wyświetla?
Tak.
Żartujesz.
O, dobra, idziemy spać.
Ja pierdykam.
O, śpimy.
Ej, teraz u mnie nie mogę.
Ja pieprzę.
Czekaj, czekaj, ja go zabiję. Chodź, pajączku. Gin, szmato. Już ginął.
Dobra, ja już leżę.
Co?
Ja już leżę.
Ja też.
Wszyscy leżą.
I nic się nie dzieje.
No właśnie, czemu? O.
O, dziękuję.
Wokiem co, dobrze ci się ze mną spało?
Nie, coś mi boli. <laughs>
<laughs> Odbyt?
O Jezu.
Tak.
A co? Aha, zapomniałem. Gdzie
Ty,
Ej, no
on jest?
Alok.
zabraliście mi całe drewno, zaraz was zabiję.
Alok.
Co?
Coś na włosach masz.
Wal się.
Coś białego. <laughs>
<laughs> O, jest exp. Mam expa. Uhu. A tam jest nadal creeper. Ciekawe.
Czekaj,
Uciekaj, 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 nie wybuchaj.
On nie wybuchnie.
Ja nie wiem. Szychy, szychy, szychy. Ja to naprawię.
Ty to naprawisz?
Tak, ja to naprawię. A kysz, bierz mnie, nie bierz mnie tego.
Ale...
Mm, więc tak.
Więc... No ja pierdykam, całe drewno straciłem.
Co mnie w, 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 co mnie w skrzynce grzebiesz?
patrzę, co masz.
Dobra.
Nic, nic ciekawego się nie dzieje.
Zrób fajerwerki.
Nie ma Szymona. Alok, przypomnij mi coś pod koniec odcinek. Bo ty... Muszę coś ci powiedzieć.
No dobra.
Mhm.
Bo musisz przypomnieć.
Dobrze, dobrze. A ten, yy, w ogóle Szymon odpisał mi co z tym. Co z Tomkiem, nie?
No i...
No i Tomek mówi, że będzie grał.
Aha.
Także w sumie do lipa, nie? <laughs>
No.
Dobra, teraz będzie gites.
Dobra, ja idę sobie na swój balkonik. Na tarasik sobie taki. Pokazać, co wybudowałem.
Szopę jakąś starą.
Właśnie jakiś.
Ja pakuniu
I haha.
tutaj taki mostek idzie nad wodę.
O jest.
Nad wodą sobie o,
Kurna, nie mam jedzenia.
schodzę schodkami
A jednak może mam?
niżej. I tu będzie przystań. Sobie zbuduję. W sumie to mógłbym iść.
Co ja odwinąłem?
Kurna, odwrotnie. O, niech się piecze. A teraz te pochodnie sobie porozświetlam.
Aha. To jest okej. Baby.
On śpiewa.
Nic nie śpiewałem.
Tak.
Chciałem powiedzieć baby.
Baby.
Baby, baby.
O mój Boże. Oj.
A.
Coś trochę za ciemny ten mój domek.
Bo tam są murzyny.
No chyba tak.
Mówię, że szopa jakaś stara. Jeszcze z kamienia.
Łupanego.
Coś by pasowało sobie stworzyć jeszcze.
Trzy.
Gdzie sobie oświetlę ten domek swój.
Drżwi, gdzie są drżwi? Tu są drżwi. O Jezu. A gdzie to jest? A to jest tutaj. Hopa. A.
Jezu.
A może tak zrobię? Ciekawie będzie.
Ale jak?
Albo nie. Albo tak.
A nie?
Kurna, ciekawe czy się uda.
Nie uda ci się.
Ej. Daj, no cicho tam bądź.
Nie ma, nie ma chuja.
Ej.
Ale co ty budujesz?
No poczekaj, no bo chcę postawić tak pionowo, a nie poziomo.
To daj mi.
O.
We, weź sobie ten na piec i skocz na szybę.
No faktycznie.
Samo jak ja tu zrobiłem.
I teraz ta. O Jezus. Jakie to są cholerne.
Ja pierdykam. Jaki jestem debil.
No raczej.
Kurna, no to co jest z tymi klockami?
Damian, w końcu to sam przyznałeś.
<laughs> No. Ale co ty budujesz?
Ja oświetlam sobie domek, a co?
No, nie, tak się pytam.
A już mam następny projekt, co zbuduję.
A może to jednak tak. Jak myślisz? Patrz no, chodź tu ten nadzór. Będzie tak dobrze, czy żeby to było pionowo?
Co będziesz budował, Damian?
No.
A, zobaczycie.
Nie, to, to tak źle.
No ja się też tak sądzę, żeby to zrobić. Coś się dopiero namęczę. Niby taka pierdółka, jednak kurde.
Ups.
Wyłącz tego kamaza.
Nie. Nie wolno.
Może się jakoś tak da zrobić? Ej, nie dosięgnę. Wiem, inaczej.
Kurna mać!
Ja mnie chyba powaliło.
Nie, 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 nie dzisiaj, nie?
Panie...
Ale naprawdę.
No naprawdę.
Um, będę musiał cofnąć domek. A to poza odcinkiem.
To no panie nadzór, no to i co pan poradzisz?
Co jest, kurwa?
Dobra, wiem, że dobra, inaczej tak zrobię. I walić to.
No, może być.
No. <laughs> Na kompromis.
W życiu nie ma kompromisu.
A co jest?
Nic nie ma.
Aha. W, ży- w życiu tylko są chwile.
Życie.
Kurna, panie! Ty, wiem. Nie. Hmm.
Znowu słyszę potwory, pewnie pod ziemią są.
O, wtedy mi się cholery nie włamią. Yy, I teraz tak. Jak to się robiło?
No. No i pięknie oświetlony cały.
Co to jest?
Ej, panowie, jak się robiło dźwignię?
Nie wiem.
Stone i patyk. Masz.
Aha, stone, fajnie. Dobra, tyle mi tego wystarczy.
Ma ktoś żarcie jakieś?
Mam trzydzieści jeden kurczaków.
Mhm.
Ale oczywiście to zacząć.
Daję mu drzwi.
Czekaj, czekaj, nie.
Co, co ty zrobiłeś
Ja te drzwi oddaję.
To dawaj, dawaj te kurczaki, bo umrę.
tam? Jakie ty wełny zrobiłeś?
No już.
Co?
Te dywany.
To co?
Jasne, ciemne takie.
No tutaj jest jasny.
Już biegnę z kurczakami przy...
Tu tam, gdzie stoję.
W przedpokoju mi trochę brakło, więc na razie musiałem przerwać, a tu jest ciemny taki, tylko na pół. Tu jest piece są i tak dalej, to mówię ciemny niech będzie.
A tu masz wszystkie, wszystkie białe? O.
No, są wszystkie białe.
A mi pokazują, że tu jest takie y, jakby taka kre, kremowe, coś takiego.
No to ci źle pokazuję.
Pokaż, pokaż.
Ile chcesz tych drzwi?
Kremowe.
Kto, ja?
No.
Nie, nie, nie chcę.
Dobra, dawaj żarcie. Chodź tu.
No masz, tutaj ci rzucam. Ej, odwróć się.
O, to masz drzwi.
Ej, kurna, idź pan.
No masz, bierz je. Kurde, no nie mogę się drzwi pozbyć.
Da, daj mi.
Czekaj. No to muszę się najeść.
Daj mi wszystkie te, te, wszystkie ci zabrać.
Co? No, zabierz wszystko.
Ej, dobra, ty, odcinek minął.
Czemu?
Co już?
No, szybko zleciało, nie?
Bo ja jestem.
Dobra, trzeba wziąć ten jakiś projekt z neta i, i będziemy budować.
To ale tylko z neta na pewno.
No, z neta.
Z neta.
No. Dobra, kończymy. Widzimy się w następnym odcinku, jak już będziemy coś wspólnie budować, bo kurde, dosyć tych chałup.
To samo cały czas, to trochę nudne rzeczy.
No właśnie.
Ja dopiero
I...
No co za debil!
zaczynam przecież.
Zabił mnie.
Daj mu, dam, dam mu bana.
Ty lamusie. Dawaj mi,
Pierdolony.
Sorry.
debaj mnie.
<laughs> O ja.
No kurwa, no po co tak robisz, ej?
No. Mama ci nie kocha?
No. Sorry, sorry, ono. Gdzie masz więcej żyć?
To kurwa, czy ja ciebie uderzam?
No.
Bez powodu?
Żeby mi cholery nie wchodziły, zrobię sobie takie
Tu masz.
Kurwa,
Tu masz, e.
coś.
żeś mi wyrzucił rzeczy za płot jeszcze, co za hamidło.
<laughs>
Gdzie mi niszczysz tam płota?
Idę od ciebie. Ale przykre rzecz tam.
Dobra, kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Hejo.
Na razie.